To tak, jakby Chiny miały ogromną nadwyżkę, którą przeznaczają na wojsko. Tego nie chcemy. Nie chcę, aby brali 500 dolarów, 600 miliardów rocznie i wydawali to na swoje wojsko. Sprzeciwiam się wydatkom na armię.
Ponieważ są najgorszymi przestępcami w międzynarodowym systemie handlowym. Mają najbardziej nierównomierną gospodarkę w historii nowoczesnego świata. Pierwszy mogę ci powiedzieć, że ta eskalacja to dla nich porażka. Mają bardzo mądrych ekonomistów, akademików, technokratów w swojej biurokracji, którzy mówiliby przywództwu, że nie mamy tu przewagi. Oni są krajem nadwyżkowym, że ich eksport do Stanów Zjednoczonych Ameryki jest 5 razy większy niż nasz eksport do Chin. Więc mogą podnieść swoje cła, ale co z tego?
Trump chce zakończyć chińskie wojsko i dlatego uderzył z powrotem. Dzisiaj prezydent Trump ogłosił, że wstrzymuje cło dla każdego kraju oprócz Chin. Chiny są obciążane cłem w wysokości 125%, chyba że KPCH przysiądzie do stołu negocjacyjnego i wynegocjuje uczciwą umowę. Cło tak wysokie oznacza, że praktycznie każdy handel między dwoma krajami najprawdopodobniej zniknie. Jak już wcześniej omawialiśmy, to zaszkodzi Chinom znacznie bardziej niż Stanom Zjednoczonym, ponieważ Chiny eksportują do Stanów Zjednoczonych 5 razy więcej towarów niż my do Chin i dlatego są w słabszej pozycji. Sytuacja pogarsza się dla KPC, ponieważ inne mocarstwa jak Indie i Unia Europejska popierają Stany Zjednoczone Ameryki i krytykują agresywne działania Chin. Zdecydowanie był to intensywny dzień z dużą ilością wymiany zdań między wieloma krajami. Przeanalizujmy, co się stało i dlaczego Unia Europejska i Indie zwracają się przeciwko Chinom, zaczynając od ogłoszenia prezydenta Trumpa.
Jak wszyscy wiecie, prezydent właśnie wydał oświadczenie ogłaszające dodatkowe cło na Chiny. Cło na Chiny wzrośnie teraz do 125%, ponieważ Chiny nierozważnie zdecydowały się na odwet przeciwko Stanom Zjednoczonym. Pierwszy, jak powiedziałam wczoraj przy mównicy, kiedy uderzasz w Stany Zjednoczone Ameryki, prezydent Trump uderzy z powrotem mocniej.
To było podyktowane strategią prezydenta. On i ja długo rozmawialiśmy w niedzielę i to była cały czas jego strategia, a nawet można by powiedzieć, że sprowokował Chiny do złej pozycji. Odpowiedzieli, pokazali się światu jako źli gracze.
I
Jesteśmy gotowi do współpracy z naszymi sojusznikami i partnerami handlowymi, którzy nie odpowiadali. To nie była trudna wiadomość, nie odpowiadaj, wszystko skończy się dobrze.
Czuję się zaszczycony, że mogłem to zrobić i wiesz, nic jeszcze się nie skończyło, ale mamy ogromne wsparcie od innych krajów, w tym Chin. Zrobiłem 90-dniową przerwę dla tych, którzy nie odpowiadali, ponieważ powiedziałem im, że jeśli odpowiesz, podwoimy to i to zrobiłem z Chinami, ponieważ one odpowiadały.
Wszystko zaczęło się, gdy Trump wysłał ten tweet. To było pierwsze ogłoszenie, że Stany Zjednoczone Ameryki zdejmą cła od każdego kraju, z wyjątkiem Chin. To było jego oświadczenie. Ze względu na brak szacunku Chin wobec światowych rynków, Stany Zjednoczone Ameryki podnoszą cło nałożone na Chiny do 125% ze skutkiem natychmiastowym. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości Chiny zrozumieją, iż wyzyskiwanie Stany Zjednoczone Ameryki i innych krajów nie jest już zrównoważone ani akceptowalne. Z drugiej strony, na podstawie faktu, że ponad 75 krajów zadzwoniło do Stanów Zjednoczonych, w tym do Departamentu Handlu Skarbu i Urząd Handlu Stanów Zjednoczonych, aby negocjować rozwiązanie kwestii omawianych w kontekście handlu, barier handlowych, ceł, manipulacji walutą i ceł niemonetarnych, a te kraje nie podjęły, na moją mocną sugestię, żadnej reakcji przeciwko Stanom Zjednoczonym, zatwierdziłem 90-dniową przerwę i znacznie obniżoną cło wzajemne w tym okresie do 10%, również z natychmiastowym skutkiem. Dziękuję za zwrócenie uwagi na tę kwestię. Wykres, który Trump zaprezentował odnośnie nakładania ceł na kraje w oparciu o deficyt handlowy, nie będzie już obowiązywał dla żadnego państwa. Poza Chinami na każdy kraj będzie nałożone 10% cło, więc to anuluje praktycznie każde inne cło, które prezydent Trump ogłosił do tej pory. Wiem, że ostatnie tygodnie były szalone. Chcę to jeszcze raz wyjaśnić. Na dzień dzisiejszy każdy inny kraj poza Chinami i Wenezuelą ma tylko 25% cła na stal, aluminium, samochody i inne towary z Kanady, Meksyku. Więc 25% cła na to i 10% cła na całą resztę. Znacznie lepiej niż kilka dni temu, w ostatni czwartek. Jednak cła chińskie są obecnie bardzo wysokie. Więc przejdźmy dokładnie przez to, jak tu dotarliśmy. Po pierwsze, nałożyliśmy dwa różne cła w wysokości 10% na Chiny w lutym i marcu odpowiednio za handel fentanylem. Chiny to kraj, który wysyła wszystkie prekursory chemiczne do krajów takich jak Meksyk i Kanada, a następnie fentanyl jest tam produkowany i przemycony do Stanów Zjednoczonych. 2 miesiące temu nałożono na Chiny 20% cło. W zeszły czwartek, gdy prezydent Trump ogłosił swoje odwzajemnione cła na wszystkie kraje na świecie, nałożył na Chiny cło w wysokości 34% za wszystkie podejrzane rzeczy, które robią z handlem światowym. Następnie Chiny nałożyły własne cło w wysokości 34%. Prezydent Trump dał Chinom jednodniowe ultimatum: usunięcie ceł albo dodatkowe 50% cło. Więc to byłoby na wierzchu wszystkiego. Chiny nie usunęły swojego cła. Chiny zostały obciążone dodatkowymi 50%, co daje łącznie 104%. Chiny odpowiedziały własnym 50% cłem. To doprowadziło nas do wczoraj, gdy prezydent Trump ogłosił, że Chiny zostaną obciążone cłem w wysokości 125%. Podsumowując, to obejmuje wszystko i nie dotyczy wcześniej omawianych handlowców. To jedna liczba dotycząca całego handlu z Chinami. W zamian, jak dotąd nie usłyszeliśmy od Chin, ale Chiny powiedziały, że będą walczyć do końca.
Więc nasuwa się oczywiste pytanie, dlaczego prezydent Trump atakuje Chiny? To temat, o którym mówimy na tym kanale od dawna. Jeśli jesteś tu nowy, oto krótkie podsumowanie, szybki brief.
104% to za mało. Jestem za 400%. Prowadzę biznes w Chinach i wiem, że nie grają zgodnie z zasadami. Chiny są Światowa Organizacja Handlu od dziesięcioleci. Nigdy nie przestrzegały zasad, na które przystały, dołączając. Oszukują i kradną. Dochodzi do kradzieży własności intelektualnej i technologii produktu. Nie mam możliwości dochodzenia swoich praw w ich sądach. Produkują ją i odsprzedają tutaj. Nigdy.
Nigdy administracja myśli, czy Ameryka wytrzyma cła na poziomie 400%, jakby to wyglądało?
Chcę, aby Xi przyjechał samolotem do Waszyngtonu, aby wyrównać szanse. To już nie chodzi o cła. Nikt, ani Europejczycy, ani żadna administracja od dekad nie podjął jeszcze walki z Chinami. Jako osoba faktycznie prowadząca tam biznes mam dość. Mówię w imieniu milionów Amerykanów, których własność intelektualna została skradziona przez Chińczyków. Nie mam nic przeciwko Chińczykom. Przynieśli światu wielką kulturę literacką, sztukę i technologię. Rząd oszukuje i kradnie. Pierwszy na koniec, administracja może nie lubisz Trumpa, może nie podoba ci się jego styl czy retoryka. Wreszcie administracja, która stawia czoła i mówi dość 400% cła jutro rano, on ci powie dlaczego. Ona może pozostać najwyższym przywódcą tylko jeśli ludzie są zatrudnieni. Jeśli zniszczymy tam jakiekolwiek biznesy, ponieważ nadal stanowimy 39% wszystkich dóbr konsumpcyjnych na ziemi i 25% światowego produkt krajowy brutto, Ameryka jest numerem 1 gospodarką na ziemi z wszystkimi atutami. Nie będziemy tego mieli na zawsze. Teraz czas przyprzeć Chińczyków do muru.
To nie koniec. Teraz Chiny mówią, że Stany Zjednoczone Ameryki łamią prawo. Stany Zjednoczone Ameryki łamią zasady ustalone przez Światową Organizację Handlu. Ale Chiny są jednym z największych łamaczy zasad Światowej Organizacji Handlu od momentu, gdy stały się jej częścią. Chiny nie praktykują wolnego handlu. Praktykują coś, co nazywa się merkantylizmem. To naprawdę oznacza, że Chiny chcą mieć dostęp do rynku każdego kraju, aby chińskie firmy mogły sprzedawać swoje produkty za granicą. Ale Chiny nie chcą odwdzięczyć się za to. Nie chcą, aby zagraniczne firmy wchodziły do Chin i sprzedawały zagraniczne produkty. Chiński rynek jest odgrodzony. Aby tam sprzedawać, konieczna jest współpraca z chińską firmą. Oddaj im 49% swojej firmy. Aby wejść na chiński rynek, trzeba ujawnić szczegóły produkcji. Mimo to wiele amerykańskich firm, w tym YouTube, jest zakazanych w Chinach. Ten filmik, Facebook, Instagram i wiele innych platform oraz krajów wprowadza zakazy. Lista jest coraz dłuższa. Amerykańskie firmy z dostępem do chińskiego rynku mają kradzież swojej własności intelektualnej. Chińskie firmy z pomocą rządowych funduszy rozwijają produkcję.
Kradną własność intelektualna amerykańskich firm, rosną i eksportują. Tak było z Teslą i Elonem Muskiem, którym Chiny dały darmowe pożyczki, ziemię i inne zachęty na budowę fabryki samochodów elektrycznych. A teraz BYD skradło wszystko, co robi Tesla i stało się lepsze, korzystając z darmowych pieniędzy, które rozdaje rząd. Teraz BYD sprzedaje 10 razy więcej samochodów niż Tesla kiedykolwiek sprzedała. Niestety dla Chin to nie tylko Stany Zjednoczone dostrzegają taktyki zastraszania stosowane przez Chiny, to cały świat. Prezydent, komisarz Unia Europejska, przywództwo Unia Europejska krytykuje Chiny za ich nieuczciwe praktyki. Zobaczmy.
Jasne jest, że Chiny są kluczowym wspierającym wojnę Rosji. Bez wsparcia Chin Rosja nie byłaby w stanie prowadzić wojny w takim zakresie, w jakim to robi. Widzimy, że 80% towarów o podwójnym zastosowaniu faktycznie trafia do Rosji przez Chiny. Widzimy również obecność północno-koreańskich wojsk na Ukrainie oraz sprzęt wojskowy pochodzący z Korei Północnej, który trafia do Rosji, aby walczyć w wojnie przeciwko Ukrainie. Więc jest jasne, że jeśli Chiny naprawdę chciałyby zakończyć wsparcie, to miałoby to wpływ.
Wczoraj informowaliśmy o aresztowaniu chińskich żołnierzy na Ukrainie, którzy walczyli po stronie Rosji. Do tego, dlaczego myślisz, że Houthi atakują każdy pojedynczy statek na Morzu Czerwonym, ale nigdy nie dotykają chińskich i rosyjskich statków? Ponieważ te kraje pomagają Houthi siać chaos w handlu światowym, jednocześnie chroniąc rosyjskie i chińskie statki, aby mogły kontynuować swój wolny handel, czy jak lubią to nazywać, korzystać z korzyści z wolnego handlu na świecie, nie zwracając żadnej przysługi, o którą poprosiła Światowa Organizacja Handlu od swoich członków. Wprowadzenie Chin do Światowej Organizacji Handlu było błędem, za który teraz płacimy cenę. Oto minister handlu Indii, który wyraża te same odczucia, o których mówił dziś prezydent Trump. Posłuchajmy.
Świat zaakceptował Chiny jako członka Światowa Organizacja Handlu. Wiele części świata była przekonana, że Chiny się zreformują. Chiny przekształcą swoje procesy. Wprowadzimy przejrzystość do ich gospodarki. Będziemy pracować na sprawiedliwych warunkach w globalnej gospodarce. A to będąc dużą gospodarką, rozwijającą się gospodarką, gospodarką rosnącą skokami i granicami. Pierwszy widzieliśmy ten wzrost przez ostatnie 25-30 lat, prawie nieustanny wzrost, aby stać się drugą co do wielkości gospodarką na świecie. Ale do czego wszyscy zamykali oczy, to fakt, że ten wzrost był napędzany przez nieuczciwe praktyki handlowe. Ten wzrost nastąpił kosztem uczciwej gry.
Ten wzrost miał swoje podstawy w każdym działaniu, które zgodnie z zasadami gry byłoby uznane za niewłaściwe. A wynik tych działań spowodował sytuację, w której myślę, że duże części świata zostały wciągnięte w narrację o niskokosztowej produkcji, niskokosztowych towarach pochodzących z jednego konkretnego regionu, ale nie zdały sobie sprawy z długoterminowego wpływu, jaki to będzie miało na arenie globalnej.
To jest właśnie powód, dla którego cały ten czas apelowaliśmy. My i wiele osób na świecie apelowało, by nie terroryzować naszych sojuszników. Nie powinniśmy karać sojuszników, bo będą potrzebni w razie wojny lub wojny handlowej z Chinami. Stany Zjednoczone Ameryki to silne, bogate państwo, ale z sojusznikami jesteśmy jeszcze silniejsi. Nie oznacza to, że nie możemy renegocjować umów handlowych z naszymi sojusznikami. Chcemy uniknąć bycia wykorzystywanym, ale możemy to zrobić bez obrażania lub niszczenia naszych relacji z tymi krajami, które od początku były po naszej stronie. O dwóch krajach naprawdę mówię. To Kanada i Meksyk. Dobrze jest z geopolitycznego punktu widzenia izolować Chiny, przenosić produkcję wysokiej klasy do Stanów Zjednoczonych i przesuwać produkcję niskiej klasy do przyjaznych narodów. Jak Meksyk, który może zostać warsztatem Ameryki. To jedna z najciekawszych historii, która wynika z całego Trumpa robiącego zwrot w kwestii taryf na sojuszników, jest historia o sekretarzu skarbu Scotty Bessencie i Chief Executive Officer JP Morgan Chase i Copper Morgan Jamie Dimoni. Podobno obie te osoby miały bardzo, bardzo duży wpływ na prezydenta Trumpa w jego decyzji o odwróceniu kursu w kwestii taryf na sojuszników i skupieniu się wyłącznie na Chinach. Ale zanim przejdziemy do tej historii, chciałbym pokazać wam ten klip, w którym Jamie Dimon wyjaśnia, że zdecydowanie musimy zrównoważyć handel z krajami takimi jak Chiny, a nawet Rosja, ponieważ jasno dali do zrozumienia, że chcą pozbyć się tego porządku, który stworzyły Stany Zjednoczone. Nie chcemy być zależni od krajów nawołujących do upadku Stany Zjednoczone Ameryki, jednocześnie zbliżając się do naszych sojuszników, ponieważ Chiny, Rosja, Iran i Korea Północna zbliżają się do siebie, a aby przeciwdziałać temu blokowi, potrzebujemy naszych sojuszników.
Chiny i Rosja jasno dały do zrozumienia, że chcą w pewnym sensie rozebrać system powojenny po II wojnie światowej. Uważam, że celem handlu powinno być wzmocnienie Europy i naszych partnerów handlowych, Japonii, Korei, Filipin, poprzez zbliżenie ich do nas podczas rozbudowy naszych sił zbrojnych. Powinniśmy zdecydowanie prowadzić każdy handel chroniący wojsko. Popełniliśmy wiele błędów dotyczących farmaceutyków, wysyłki i składników takich jak penicylina, na które jesteśmy tak zależni od Chin. Nie powinniśmy polegać na potencjalnych przeciwnikach w kwestii zaopatrzenia naszej armii. Jestem temu przychylny. To absolutnie kluczowa sprawa, którą musimy się zająć. Bezpieczeństwo ekonomiczne jest ściśle powiązane z bezpieczeństwem narodowym w perspektywie długoterminowej. Wiesz, mam nadzieję, że kiedy te wojny zostaną rozwiązane i mam nadzieję w interesie Ukrainy, gdzie mają suwerenność, gdy to się skończy, i w interesie Izraela, nie jesteśmy ciągle atakowani przez terrorystów z trzech stron, musisz utrzymać sojusz ekonomiczny. Myślę, że byłoby to w interesie Rosji, Korei Północnej, Iranu i Chin, aby rozbić świat zachodni.
Uważam, że byłby to największy długoterminowy błąd mający konsekwencje przez ponad 30-40 lat. Nie mam zamiaru czytać książki o tym, jak Zachód podupadł.
Dokładnie jak powiedział, nie chcemy walczyć między sobą, ponieważ daje to Chinom możliwość rozbicia partnerstwa i wykorzystania sytuacji, w której świat zachodni nie jest zjednoczony. To właśnie moment, w którym dyktatorzy tacy jak Xi i Putin będą prosperować. Zastanówmy się, co wpłynęło na zmianę decyzji prezydenta Trumpa w tej sprawie. Co go do tego skłoniło? Pierwszy Wall Street Journal zrobił świetną analizę krok po kroku, więc spójrzmy na to. Więc artykuł nosi tytuł Dlaczego Trump zrezygnował z ceła zaledwie kilka godzin po jego wprowadzeniu? Dlaczego zrezygnował z cła wobec sojuszników? Prezydent powiedział, że reakcja na cła była pełna entuzjazmu. Polegał na instynktach, aby zmienić kurs, obserwując spadek na rynku obligacji i słuchając obaw przed recesją wyrażanych przez liderów biznesu, w tym Chief Executive Officer JP Morgan Chase i Co. Morgan Chase Jamie Dimon. Zatrzymajmy się na chwilę, chcę poruszyć ciekawy punkt. Jamie Dimon jest oczywiście bardzo szanowaną osobą w branży finansowej, a do tego powiedziałbym, że jest prawie na równi pod względem szacunku, jaki ma od swoich rówieśników, obok takich osób jak Warren Buffett.
On ma rację.
Na równi z Warrenem Buffettem. Wystąpił na Fox News Business, bo wiedział, że ogląda to prezydent Trump. Klip, który zobaczyliśmy, miał miejsce rano, a po kilku godzinach prezydent obniżył cło. Nie tylko Jamie Dimon zmienił zdanie prezydenta, był to również sekretarz skarbu Scott Bessent. Bessent poleciał w niedzielę na Florydę, a potem otrzymał upoważnienie do publicznego komentowania umów, co dodało otuchy wielu osobom bliskim Trumpowi, które wierzyły, że sekretarz skarbu może znaleźć drogę wyjścia. Kiedy obaj mężczyźni wrócili razem do Waszyngtonu w niedzielę na pokładzie Air Force One, Bessent zachęcał Trumpa do skupienia się na negocjacjach według osoby zaznajomionej z rozmową. Teraz, oprócz tego wszystkiego, Trump słuchał również wielu dyrektorów generalnych, którzy w zasadzie narzekali na cła, a nawet niektórych gubernatorów, którzy twierdzili, że ich stany są niszczone z powodu biznesu, który zatrzymał się z powodu niepewności związanej z cłami. Po wysłuchaniu tego wszystkiego, wydaje się, że prezydent Trump podjął decyzję w środę rano, a w środę po południu otrzymaliśmy ten tweet jako oświadczenie, że ceła zostały wstrzymane. Jednak jest to 90-dniowa przerwa i 90 dni ma dać czas każdemu krajowi na negocjacje jakiegoś rodzaju umowy. Ale mam wrażenie, że możemy ponownie usłyszeć wieści o cłach, gdy okres 90 dni dobiegnie końca. Ale na razie cała uwaga skupia się na Chinach i na tym, jak radzić sobie z subwencjami Chin, jak radzić sobie z barierami handlowymi Chin, jak radzić sobie z dewaluacją własnej waluty przez Chiny, aby przeciwdziałać cłom, aby przeciwdziałać wszystkiemu, co robią inne kraje. Ważną kwestią, która dziś wyszła na jaw, jest to, że Scott Bessent jest głównym negocjatorem z większością krajów przychodzących negocjować umowy handlowe.
Więc ważne jest dla nas, aby wiedzieć, jakie są jego myśli na temat cła, bezpieczeństwa narodowego i Chin. Oto klip, w którym dzieli się swoimi przemyśleniami na ten temat.
Maria, uważam, że to niefortunne, że Chińczycy tak naprawdę nie chcą przyjść i negocjować, ponieważ są najgorszymi przestępcami w międzynarodowym systemie handlowym. Mają najbardziej nierównomierną gospodarkę w historii nowoczesnego świata. Pierwszy, wiesz, mogę ci powiedzieć, że ta eskalacja to dla nich porażka. Mają bardzo mądrych ekonomistów, akademików, technokratów w swojej biurokracji i oni mówiliby przywództwu, że nie mamy tu przewagi. Oni są krajem nadwyżkowym. Ich eksport do Stany Zjednoczone Ameryki jest 5 razy większy niż nasz eksport do Chin. Więc mogą podnieść swoje cła, ale co z tego? Pod względem eskalacji niestety największym przestępcą w globalnym systemie handlowym są Chiny. Pierwszy są jedynym krajem, który eskalował. Pierwszy mogę powiedzieć reszcie świata, że nie jestem pewien, czy to był premier, czy minister gospodarki w Hiszpanii wygłosił jakieś komentarze dziś rano o cóż, może powinniśmy bardziej związać się z Chinami, to byłoby jak podcinanie sobie gardła, ponieważ mogę ci powiedzieć, że te chińskie eksporty, które amerykański mur taryfowy ma na celu zatrzymać, to Chiny, dla wszystkich tych, którzy pamiętają ten film Disneya o miotłach niosących wiadra wody, to jest chiński model biznesowy. To nigdy się nie kończy. Oni po prostu ciągle produkują i produkują, zalewają i zalewają, a to idzie gdzieś. Pierwszy myślę, Rob, że na koniec dnia prawdopodobnie możemy osiągnąć ideał razem z naszymi sojusznikami, z innymi krajami, które były z nami na długo, były dobrymi sojusznikami militarnymi, nie idealnymi sojusznikami ekonomicznymi, a potem możemy podejść do Chin jako grupa.
Bessent dziś rano również powiedział, że moglibyśmy przyjrzeć się usunięciu chińskich akcji z amerykańskich giełd i tak naprawdę powinno to zostać zrobione znacznie wcześniej, ponieważ chińskie akcje nie podlegają tym samym prawom co akcje amerykańskie czy amerykańskie firmy. KPSAK mówi, że amerykańscy regulatorzy nie mają prawa do audytu chińskich firm. To oznacza, że nie wiemy dokładnie, co dzieje się pod maską w tych dużych firmach, takich jak Alibaba, Temu i wszystkich innych firmach, które są notowane na amerykańskim rynku, a nie możemy naprawdę ufać chińskim regulatorom, ponieważ przecież musimy pamiętać, że to chińscy regulatorzy pozwolili Evergrande stać się tak duże, podczas gdy ich księgowość była czystym gównem.
Nie było lepszego słowa na to. Evergrande korzystało z budynków, które nawet nie zostały wybudowane. To oznacza, że muszą wydać dziesiątki milionów dolarów na budowę budynku, ale korzystali z końcowej wartości budynku, który nawet nie został wybudowany, aby zaciągnąć więcej pożyczek w chińskich bankach, a następnie użyć tych pożyczek na zakup więcej ziemi, aby rozpocząć budowę tego wyimaginowanego budynku, a potem twierdzili, że budynek jest ukończony i zaciągali więcej długów. Było to w zasadzie piramidowe oszustwo mające na celu wyłudzenie pieniędzy od chińskich inwestorów. Było to piramidowe oszustwo mające na celu wyłudzenie pieniędzy od zagranicznych posiadaczy obligacji, w tym ze Stanów Zjednoczonych. Tymczasem chińscy regulatorzy prowadzili ten spadek przez dziesięciolecia. Nie możemy im ufać. To są tu wielkie działa. Stany Zjednoczone Ameryki pozwoliły KPCh blokować audyty. Chińskie firmy zasadniczo grają według innego zestawu zasad niż amerykańskie firmy, będąc na tym samym giełdzie i jednocześnie biorąc pieniądze amerykańskich inwestorów. Więc powinniśmy zmusić ich do przestrzegania tych samych zasad. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki zacznie egzekwować te zasady, będzie to katastrofalne dla KPCh. YouTube właśnie opublikował zdumiewające ogłoszenie. Płaci twórcom 64 miliony dolarów dziennie. Dlaczego? YouTube obecnie nie ma wystarczającej liczby twórców, dlatego widzisz na swojej stronie głównej filmy, które mają mniej niż 1000 wyświetleń, takie jak ten. Oczywiście to nie oznacza, że każdy powinien założyć kanał. Ale jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad założeniem kanału na YouTube lub kanału bez twarzy, teraz jest idealny moment. YouTube płaci twórcom miliony każdego dnia i teraz bardziej niż kiedykolwiek promuje nowe i mniejsze kanały. Ale na pewno masz sporo pytań o tym, jak zacząć i rozwijać kanał. Ciągle dostaję te pytania na mój e-mail od niektórych z Was. Dlatego umieściliśmy wszystkie nasze porady dotyczące YouTube w jednym darmowym obozie szkoleniowym. Jeśli chcesz założyć własny kanał na YouTube, możesz zapisać się na ten obóz szkoleniowy, klikając link w opisie lub skanując kod Quick Response na ekranie. Obóz szkoleniowy ograniczony jest do 100 osób, jak rozmowa przez Zoom. Zapisz się, zanim zabraknie miejsc.